Zagadka, jakie to auto? Kto poznaje? No, pewnie właściciele poznają. Fiestka. Fiestka 2003 rok, MK5, MK6, różnie tam w katalogach. Ach, co katalog to inaczej. Chyba nawet sam Ford nie wiedział, która to jest w końcu generacja. <laughs> Będziemy wymieniać tutaj lusterko. Bowiem ta regulacja w nim jest taka już nie bardzo nie idzie, szczególnie do góry podnosić. No i właścicielka zażyczyła sobie, żeby założyć nowe lusterko, no to zakładamy nowe lusterko. Żeby wymienić lusterko w takiej Fiestce, trzeba być trochę uważnym, trzeba być, słuchajcie, troszkę uważnym, dlatego że jest tutaj takich dużo myków i przede wszystkim ta sama regulacja, która tu się odbywa za pomocą linek, przysparza problemy. Do tego generalnie lusterko są dostępne tylko w zamienniku, a jakość tych zamienników jest no taka, jaka jest. Żeby <clears throat> zdemontować lustereczko, tutaj taki powinien być element ozdobny, taka gałeczka, tutaj już jej po prostu nie ma, zniknęła w toku dziejów. Ale tu mam taki pierścionek i ten pierścionek jest bardzo cenny. Musimy go sobie przekręcić i ściągnąć. O! I sobie go bardzo, bardzo uważnie odkładamy w sobie znane miejsce, takie, żeby nam nie zniknął. No i teraz nam się ukazuje taki oto widok. Słuchajcie, i tutaj mamy takie ten element lusterka, który jest o tą obudowę zaparty. Samą tą obudowę oczywiście, tą maskownicę musimy też ściągnąć. No to ona jest oczywiście klasycznie na kołkach i wtedy dopiero się dobierzemy do właściwego lusterka, ale to, ten element tutaj, o, to musimy najpierw wpakować tam do środka, ale to jest dosyć proste. O, to już mi weszło. Się za bardzo nie trzymało, taka jest prawda. Powinno się dosyć dobrze trzymać. Także teraz tą maskownicę. No i maskownicę, no to wiecie, no to generalnie filozofii nie ma. Trzeba pociągnąć i starać się nie urywać kołków. No, co bywa różnie. Żeby ściągnąć taką maskownicę, ona się trzyma tutaj na dwóch kołkach i tutaj na dwóch zatrzaskach. Dlatego musicie sobie ją przytrzymać, pociągnąć najpierw te zatrzaski, odchylić z tej strony i następnie pociągnąć i wyjąć kołeczki. Ja wam zaraz tutaj to pokażę. Widzicie, dwa kołki są i tu są dwa zatrzaski. No, tu już tam się jeden ułamał. Jeden już był wcześniej łamany. Taka gąbeczka jest wygłuszająca. No niestety, to jest plastik, ma 20 lat naprawdę. No i wtedy zostaje nam taki tutaj element, widzicie? Tutaj jest jeden taki wkręt na dziesiątkę, a oprócz tego są tutaj też takie zatrzaski plastikowe, które trzymają nam maskownicę tego lusterka. Staramy się kręcić. Opuśćcie sobie szybę, żebyście w razie czego stąd mogli też podejście mieć, żeby przytrzymać takie lusterko, żeby wam nie uciekło przez przypadek albo nie spadło na ziemię, bo na przykład może demontujecie nie dlatego, że je wymieniacie, jest uszkodzone, tylko jakiś tam macie swój inny powód i chcecie je ocalić.
Uważajcie, żeby wam ten wkręt tutaj nie wpadł. Kawał wkręciocha jest. I tutaj on się jeszcze tutaj trzyma i tak to lusterko nam na tych zatrzaskach. I to takie wcale nie jest proste. Dlatego, że one są dosyć sztywne. Ja je spróbuję sobie tutaj... Aha, tutaj jest też taka zawleczka. O, proszę. Taką zawleczkę, troszkę jak przy hamulcach. Tu sobie ją bierzemy. I teraz musimy spróbować ścisnąć sobie te zatrzaski, żeby nam wyszło. No i to może nie być za proste. Ok, tu się już ruszamy. Teraz tego najpierw ten u góry sobie ścisnę. O, środkowy mi już puścił. Środkowy mi puścił. Ten u góry nie chcę. Teraz tu już wyszło, tu już wyszło. A trzyma, widzicie? Ten diabełek tutaj trzyma. Także trzeba go spróbować jakoś obejść. Tego śrubokrętem jakoś tutaj trzyma. O, wyszedł. Wyszedł. Tam na samym dole, jak tutaj jest ta uszczelka, to one tam wchodzi to lustereczko. Musicie tak o, udało się. Widzicie, tam jest taki rand. O, tu widać teraz ten metalowy. I tu są takie jeszcze takie kołki, nie wiem jak to nazwać. Także takim ruchem trzeba jakby wyjąć. No i teraz już wyjmujemy sobie całe lusterko. Proszę bardzo. I będziemy zaraz zakładać nowe. Ale zanim zobaczymy. No, tu nie jest źle. Ewentualnie lekko to tylko to przeczyścić. Tutaj tą uszczeleczkę, żeby było czysto, jak założymy nowe lusterko, żeby nam wszystkim nie wiało. I możemy brać się za montaż nowego. Pokażę jedną rzecz. Zobaczcie, oryginalne lusterko miało taką Piankę tutaj tą wygłuszającą, ona jest taka fajna, miękka, uszczelniająca, ona się dobrze układa, dlatego ja ją sobie odzyskam, ściągnę, bo te zamiennikowe lusterko tutaj, to one mają taką tą piankę taką twardszą, zobaczcie zresztą, jak ona jest tutaj przycięta, nie wiem, jaka jest w ogóle idea tego, co to ma być. Także ja po prostu już tak z doświadczenia, jak to montowałem, to wywalam tą piankę tutaj, która jest z zamiennikiem dostarczana. O. Sobie to wyrzucam po prostu. To nie ma problemu, to sobie po prostu wyjmujemy. I sobie biorę tą piankę oryginalną z tego oryginalnego lusterka. I przede wszystkim też jest taki motyw, że wiecie co, znacznie łatwiej się to układa, bo no tak, wiecie, no wiecie jak to jest z tymi zamiennikami, ci, którzy już coś w życiu montowali zamienników, no to wiemy, że to różnie bywa. Także ja sobie po prostu tą oryginalną piankę przełożę. Ona jest w całości, jest generalnie nieuszkodzona, może troszkę jest tam zakurzona, ale nie ma problemu, jej tutaj nie zniszczymy przekładając. Że o. Także zakładam sobie tą oryginalną pianeczkę. Tu tylko trzeba może uważać na ten element, jak to przekładamy. A tak, no to co? No to powinno nam wszystko tutaj pasować. Tutaj wszystkie te otwory tu sobie dobrze. O, tak, tak, o, to powinno być tak, tak. No, pasuje. A, tu jeszcze jeden został. I to jest zupełnie, zupełnie, zupełnie co innego niż tamta rzecz. Ta oryginalna pianka po prostu. Ona jest taka fajna, taka mięciutka. Tutaj nam wchodzi, o. Widzicie? Nie ma problemu, ona się tutaj układa tak, jak powinno być. Także ona nam tutaj uszczelni. No dobra. Kurczę, no dobra, zakładamy te nowe lusterko. Zobaczymy teraz, jak będzie pasować, bo z tym to jest różnie. Najpierw mechanizm.
Cyk, cyk, cyk. Teraz tutaj na dole są takie te dwa, co Wam pokazywałem, bolce. No i tutaj właśnie jest problem zawsze z tym spasowaniem tego wszystkiego. Wiadomo, no to tak jest z tymi zamiennikami. Ok, u góry mi te zatrzaski chwyciły, na dole mi chwyciły. No to nie jest źle. Powiem Wam, że nie najgorszy ten zamiennik, zakładałem gorszy. Oczywiście chwytamy to sobie wszystko tym wielkim wkrętem. Tutaj widać? Widać tym. Sobie to już go sobie tutaj przychwycę, żeby mi nie uciekło lusterko przez przypadek. Trzeba uważać. Ok, no trochę ciężko idzie. Już zaczyna chwytać. Także no, wkręca się pierwszy raz, więc wiadomo, jest ciężko. Też trzeba uważać, żeby nie przekręcić z wyczuciem. Kiedy lusterko już jest sztywne. Jeszcze sobie to sprawdzę zaraz. O nie, więcej już nie. Starczy. Nie za mocno, wkręcamy to w plastik, żeby nie przesadzić. Patrzymy, czy wszystko nam leży. Jeżeli tak, to możemy zacząć montować tą naszą rozetkę. Tutaj. Oczywiście <laughs> nie zapomnijcie przy jej montażu najważniejszej rzeczy, czyli przełożyć sobie tutaj ten mechanizm. Ta gąbeczka też jest ważna, żeby Wam nie uciekła, bo ona po prostu wygłusza samochód. Aha, jeszcze taka uwaga. Tutaj w tej rozetce są takie wycięcia. O, zaraz nie wiem, czy to będzie widać. Zobaczcie. O, widzicie? Są takie wycięcia. Jedno jest mniejsze, jedno jest większe. I tak samo tutaj. O, tutaj to właśnie wchodzi. I tutaj też widzimy, że to jest jedno jest większe, a drugie jest mniejsze. Ta zapadka tutaj jest, ta jest większa, a ta jest mniejsza. Więc to trzeba zwrócić uwagę, żeby analogicznie one nam jeden z drugim się pokryło. I teraz jak sobie właśnie spojrzymy, o, to tu na przykład widzę, że jest o, w ten sposób odwrotnie. Ale to później sobie to nakierunkuję.
Tak sobie to musimy ustawić, żeby w ten sposób. Więc sobie to tak już nakierunkuję wstępnie, żeby mi to przeszło. Żeby mi to przeszło. Odpowiednio. O, i wyszło mi. Małe, małe, duże w duże. I jest tutaj, prawda, za to załapane. Więc teraz mogę przystąpić już do zakładania tej rozetki. Rozetkę, no to sprawa jest prosta. Kołki. Tu mamy te dwa miejsca, jedno miejsce i drugie miejsce. Oraz tu są te raz i dwa uchwyty na te boczne zatrzaski. Także spróbujemy. Czasami to może być, wiecie, troszkę denerwujące montaż tego. Ok. Jest założone. I teraz pamiętamy o naszym, prawda, tym tutaj pierścieniu. Jak go sobie obejrzycie, to on ma tu takie bolczyki. A tutaj, gdzie ma śrubokręcik, tu mamy takie zapadki. I one są bardzo delikatne, widzicie? To jest bardzo delikatne. Raz i tu jest na dole. No i oczywiście idea jest taka, że musimy to nałożyć i przekręcić. Troszeczkę, no dużo nie, no bo to jak widzimy, a jak spojrzymy sobie, nie? Tu, o, przepraszam, to nie ma tam dużego. Więc cała idea jest, a jeszcze wam powiem, aha, że jak jest oryginalne, to to jest takie fajne, bo to pasuje. Ale jak jest takie, to już nieoryginalne, no to jest czasami problem, żeby to, nie, chyba jedną ręką to mi się tego nie da zrobić. O, to już, dobra, chyba mi się, nie, właśnie chyba mi się nie da. Także muszę to zrobić <laughs> dwoma rękoma. To spróbuję bez rękawiczki, może wtedy. O, te, udało się, udało się. O, przygrzebiemy, tak jest. No dobra, lusterko tu sobie, o, oddalę. Ładnie pracuje. We wszystkich rozmiarach. No szkoda, jeszcze nie ma tutaj tego uchwytu. Mówię, no to ciężko jest zdobyć, gdzieś może na szorcie by trzeba było. Ale lusterko wymienione, chodzi leciutko. Także nie ma problemu. Tutaj, no też nie lata, jest sztywny. Ok, słuchajcie, jedyne co, ostatnią rzecz, jaką mi zostało, to oczywiście założyć jego maskownicę.
Bo lusterko, jak kupicie, ono jest dostarczane w takim, o, w takiej wersji. <laughs> No bo jeżeli macie kolorowe lusterka, no to wtedy musicie sobie przełożyć tę obudowę, zdjąć tą obudowę i przełożyć ze starego kolorowego lusterka. Jeżeli nie macie, no to po prostu zakładacie czarne. Ok. Spróbujemy. Ale to pasuje, widzę jak. <laughs> To jest maskownica od tego lusterka oryginalnie, od tego <laughs> dostarczona przez producenta. Tak troszkę jest, no, z wymiarem nie bardzo, no ale co zrobić? Ok, założone, założone. Gotowe. Działa. W prawo, w lewo. No jak tam sobie już będzie trzeba, to się ustawione. Ok, słuchajcie, taki poradka przy Fordzie. Jeździ tego trochę, więc taka fiestka chyba też <clears throat> fajnie jest ją pooglądać. Dziękuję Wam za oglądanie mojego filmu. Jak się podobało, dajcie kciuka w górę, napiszcie na dole komentarz. Na razie, pozdrawiam Was, cześć.